Milena Rostkowska-Galant, witam Państwa serdecznie. Dziś jeszcze w wielu miejscach mogliśmy cieszyć się słońcem, ale jutro to się zmieni, bo prawie wszędzie pojawią się chmury. Chmury, które mogą przynosić opady deszczu, a nocą nawet deszczu ze śniegiem i śniegu. Sprawdźmy w takim razie, co będzie działo się, jeśli chodzi o najbliższą noc. No i tak jak wspomniałam, opady deszczu ze śniegiem bądź śniegu, temperatura także poniżej zera prawie w całym kraju. Bo tylko Gdańsk i Kołobrzeg z temperaturą na poziomie 1 stopnia, natomiast w Warszawie minus 4, minus 5 w Łodzi i w Gorzowie Wielkopolskim, minus 6 w Szczecinie, a najniższa temperatura w rejonie Zakopanego to minus 7 stopni. Wiatr umiarkowany. Tak jutro nad naszym krajem będą wędrowały chmury. No i widać, że o poranku jeszcze pogodne niebo, ale w ciągu dnia chmur będzie przybywać i one przyniosą nam i opady deszczu bądź mrzawki, ale śnieg i deszcz ze śniegiem także może się pojawić. Czas na szczegóły. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska. Tutaj przede wszystkim silny, porywisty wiatr. Porywy do 50 km na godzinę, ale nad samym morzem nawet do 70. Podwójne strzałki mamy także w południowo-wschodniej części kraju. No i tu porywy do 60 km na godzinę. Poza tym wiatr umiarkowany. Niemal wszędzie spodziewamy się jutro opadów. No i tak jak wspominałam, będzie to deszcz, deszcz ze śniegiem, a na południu także śnieg. Temperatura do 5 stopni na zachodzie, 4 w Warszawie, w rejonie Zakopanego minus 3 stopnie. No i jeszcze kilka miejscowości, w których padać nie powinno. Warszawa, tu wręcz o poranku będzie słońce, po południu chmury, ale nie groźnie, bo bez opadów, ale także Katowice i Gorzów Wielkopolski. Tutaj nie spodziewamy się opadów. Sprawdzamy kolejne dni, a tu już duże zmiany. Piękna, słoneczna pogoda, jeśli chmury to na północnym wschodzie, a temperatura od 4 do 8 stopni. Natomiast środa prawie wszędzie przyniesie bezchmurne niebo. Temperatura od 7 do 11, 12 stopni. Najbliższe dni bez większych zmian. To znaczy wciąż przewaga pogodnego nieba i coraz cieplej. W czwartek do 13, w piątek do 15, a w sobotę